Nosimy w sobie niebo gotowe na przyjęcie do naszego serca wielu, żeby tylko przynależeć, żeby współistnieć z rodem, aby być zauważonym albo mieć poczucie bycia ich wybawicielem. Medytacja, którą za chwilę usłyszysz, pomoże ci, taką mam nadzieję, krok po kroku popatrzeć na tych z rodu, którym oddałeś, oddałaś swoje niebo, czyli twoje życie, tracąc z oczu własne. Nikt nas nie potrzebuje tam, jakże wielu potrzebuje nas tu i w przyszłości, mówimy w moim instytucie. Jednak żeby mogło zrobić się miejsce na twoje własne spełnienie, potrzebujesz w sposób pełen szacunku, symbolicznie oddać tego, po kim pustkę w rodzie wypełniasz, tym, co są już tam oddać, a którzy wiedzą o wiele lepiej, jak utrzymać pamięć o utraconym wśród niebiańskich pól. To medytacja uwolnienia się z losu kogoś, na pamiątkę kogo żyłeś, żyłaś, często nie zdając sobie nawet z tego sprawy. Ta medytacja to piękny i wzruszający początek własnego przeznaczenia. Oczyść niebo twojego serca z cudzego losu. Wróć na ziemię do własnego przeznaczenia.